Prezes Broni Radom, Artur Piechowicz jest dzisiaj naszym rozmówcą. Panie prezesie, podjęliście dosyć duże ryzyko w przerwie zimowej. Można mówić o rewolucji kadrowej. Czy to jest ten zespół, który ma szansę i utrzyma się w trzeciej lidze?
Myślę, że musi, <clears throat> żeby to zrobić. Taki jest cel i takie założenie i myślę, że ta kadra podoła. Chociaż zawsze jest pewna niewiadoma, ale trzeba żyć jakąś na, na, nadzieją i taki cel w tej chwili jest przed drużyną i przed sztabem szkoleniowym postawiony.
Czy ci zawodnicy, którzy przyszli do drużyny, było ich sporo, to są ci zawodnicy, których ustaliliście wspólnie z trenerem, że mają być tym realnym wzmocnieniem zespołu i, i ciężar gry będzie spoczywał właśnie na nich?
Tak, był długi okres przygotowawczy, było sporo zawodników testowanych i był czas na to, żeby się zastanowić, przeanalizować, posprawdzać i teraz te ostatnie sparingi potwierdziły tylko, że ta grupa zawodników pozostaje i będzie reprezentowała klub w tej rundzie rewanżowej.
W pańskiej ocenie ta presja, która będzie niewątpliwie towarzyszyła zespołowi w każdym meczu, bo tak naprawdę trzeba walczyć o zwycięstwo w każdym pojedynku, będzie tym czynnikiem motywującym, czy no wręcz przeciwnie, będzie demotywowała i będzie trudno tę presję udźwignąć?
No to jest już rola dla sztabu szkoleniowego, żeby psychicznie na, też nastawić zespół, bo ta presja gdzieś na pewno z tyłu będzie i to jest nieuniknione. Ale musimy sobie z tym poradzić. No niestety w takiej sytuacji żeśmy się znaleźli wspólnie i wspólnie musimy ten problem rozwiązać. Myślę, że czerwiec będzie no, wesołym dla nas miesiącem.
No przypomnijmy też, że jest dziewięćdziesięciolecie klubu i dobrze byłoby, żeby tym, tą wisienką na torcie w tych obchodach było utrzymanie jednak zespołu w trzeciej lidze.
No fajnie by było, natomiast mówię, no w sytuacji, w jakiej się w tej chwili znaleźliśmy po tamtej rundzie, znaczy tak jest po tamtej rundzie, natomiast no, nie przypuszczaliśmy, że, że tak może być, no ale znaleźliśmy się tu, gdzie żeśmy się znaleźli i w tej chwili musimy wyciągać z tego wnioski, patrzymy realnie i optymistycznie na tą rundę. Zrobimy wszystko i na pewno zawodnicy też, żeby, żeby dostarczyć widzom i kibicom jak najwięcej wspaniałych wrażeń.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję ślicznie.